Szczęść Boże. Wnioski robocze z odwołanej wizyty prezydenta Donalda Trumpa w Warszawie, no jakieś należałoby jednak wyciągnąć. To znaczący moment. Politykę robi się i przez działania, i przez zaniechania. To, to wystawienie do wiatru, to, to wypuszczenie na spalony warszawskich mężów i mężyków stanu przez ich amerykańskich dyplomatów i oficerów prowadzących, to jednak despekt dużego kalibru i owijanie tego w bawełnę. Wiecie Państwo, że huragan na Florydzie i że, i że może zniosą te wizy wreszcie i że przyjedzie Mike Pence do Warszawy, wiceprezydent amerykański. No, to wszystko jakoś mnie nie pociesza. Gdyby, gdyby było możliwe prowadzenie suwerennej, śmiałej polskiej polityki dziś w Warszawie, no to cóż, już dawno czekałaby na swój samolot na Okęciu spakowana pani ambasador Mosbacher, której samo wpuszczenie do Warszawy, samo jej nasłanie <laughs> przez prezydenta Trumpa formatuje te tak zwane stosunki polsko-amerykańskie jako, jako popadające w groteskę. Pani ambasador Mosbacher, która miała czelność, bo też pewnie miała i takie zalecenia, mieszać się systematycznie w polskie sprawy wewnętrzne, a to jako, jako adwokat Żydów w sprawie ich bezczelnych roszczeń i uroszczeń, a to jako promotor sodomitów w sprawie ich, patrz wyżej, bezczelnych roszczeń i uroszczeń. Pani ambasador Mosbacher już dawno powinna była go home, wrócić do domu. No i cóż, myślę, że ten moment jest niezły. Ten moment, w którym, w którym warszawska władza musi właśnie przełykać gorycz tej porażki propagandowej, o którą lekką ręką przyprawia nas nasz amerykański sojusznik. Jakie dalsze wnioski? No myślę, że, że o tych wizach to naprawdę już ani słowa.
Proszę już więcej się o nie nie upominać i proszę już więcej nie łudzić i nie mamić Polaków tym, że, że będzie to wielka rzecz. To się owszem Rzeczypospolitej należało. Z tego ja miałbym powód osobisty, bo przecież, bo przecież od czasu do czasu ten wniosek wizowy amerykański z przyczyn rodzinnych zdarzało mi się wypełniać. Rodzinnych, ale też zawodowych, reżyserskich. Wiem w związku z tym, jakie to jest upokarzające, jakie to jest uwłaczające, to biurokratyczne czołganie Polaka przez biurokrację amerykańską. No ja bym jednak teraz, gdyby dane mi było <laughs> podejmowanie takich wiążących decyzji, ja bym teraz wystąpił z taką inicjatywą już po opuszczeniu ambasady przy pięknej przez panią ambasador Mosbacher, wysłałbym tam taką bardzo grzeczną, język dyplomacji z zasady jest grzecznością w stanie krystalicznie czystym, a więc grzecznie, ale jasno, komunikatywnie przesłałbym tam wiadomość, że, że tak bardzo nam się podobają te amerykańskie formularze wizowe, że że właśnie od przyszłego tygodnia odpowiadamy pięknym za nadobne, wprowadzamy analogiczne rozwiązanie. Rzecz jasna, moglibyśmy szukać jakichś usprawniających, ułatwiających ułatwień dla naszych rodaków zza oceanu i, i ich rodzin, ale wszyscy dyplomaci amerykańscy, ich, ich żony, kochanki, psy i, i jakie tam kto ma ulubione stworzenia, niechaj smarują, wypełniają ten formularz wizowy w internecie i to wszystko powiadam w trybie takim bardzo grzecznym, że tak nam się podoba to amerykańskie rozwiązanie, tak służące bezpieczeństwu w przestrzeni publicznej, krajowej i międzynarodowej, że postanowiliśmy dokładnie jota w jotę skopiować ten system. To trzeba by zrobić. Z czym jeszcze warto by w tym momencie wystąpić wobec towarzyszy amerykańskich? No, yy, trzeba by wreszcie podnieść yy, sprawę reparacji wojennych. Tyle się o nich mówiło, Wiecie Państwo, w, w powiązaniu z tymi roszczeniami i uroszczeniami żydowskimi niektórzy próbowali Polakom poprawiać nastrój, roztaczając, rozsnuwając taki miraż, że to jak wynajmiemy jakichś dobrych żydowskich adwokatów ze wschodniego wybrzeża i im powierzymy sprawę reparacji wojennych, które oni wydębią od Niemiec, to z tego zapłacimy Żydom i jeszcze nam zostanie. Taka jest wersja. No, przestrzegam przed tym, nie po raz pierwszy. Broń Boże, nie należy wiązać tych dwóch spraw, dlatego że, proszę zauważyć, wiążąc kwestię roszczeń żydowskich z mirażem reparacji niemieckich, przyznajemy tym pierwszym prawomocność. Poniekąd potwierdzamy sensowność, uczciwość, prawdziwość tego, co Żydzi o mieniu bezspadkowym, czy też bezdziedzicznym, jak, jak to inni nazywają, co wygadują. Nie należy jednego wiązać z drugim, no ale skoro e, tak jest, e, broń Boże, z tego co mówię, nie należy wysnuwać wniosku, że, e, e, że byłbym przeciwny podtrzymywaniu kwestii roszczeń polskich wobec Niemiec jako stałego tematu w stosunkach polsko-niemieckich. Tak jest, należy do tego wracać, nie należy zaniedbywać okazji, należy mówić o tym, że, że tak, owszem, Niemcy wzięły walny udział w niszczeniu Polski, mordowaniu, ograbianiu Polaków w dwudziestym wieku i tak jest, Niemcy powinny za to zapłacić, bez względu na to, jak stoi sprawa żydowskiego wymuszenia względem Polaków. Oczywiście bardzo słusznie odzywają się też i takie głosy, że skoro zapłacić powinni Niemcy, no to pamiętajmy, że nie byliby Niemcy Polski napadli, gdyby, gdyby do spółki nie przystąpił Józef Stalin. Socjaliści, narodowi socjaliści niemieccy nie mogliby marzyć o rozpętaniu drugiej wojny światowej bez zielonego światła, bez promesy z Moskwy. Tak jest. Międzynarodowi socjaliści narodowym socjalistom, ci moskiewscy, tym berlińskim, po prostu zagwarantowali płynność dostaw surowcowych. Ba, jeszcze, jeszcze na Francję nie byliby ruszyli Niemcy w czterdziestym roku, gdyby nie ropa z rafinerii bodajże w Groznym, którą towarzysz Stalin pozwolił tam do woli pompować i, i wozić cysternami do ówczesnego niemieckiego sojusznika. Więc skoro terytorialnie Większa część Rzeczypospolitej została, została zagrabiona, zrabowana, wyniszczona, spustoszona przez władzę sowiecką, a skoro władze moskiewskie obecne kontynuują, utrzymują ciągłość tamtego państwa, skoro, skoro przecież ani myślą wyzbywać się tych nabytków terytorialnych, które, które poczynił Związek Sowiecki w latach drugiej wojny światowej, właśnie a to japońskie Wyspy Kurylskie, a to Przesmyk Karelski. Zatem poczuwają się władze aktualne moskiewskie do ciągłości, ciągłości państwowej. Niechaj zatem, niechaj zatem Warszawa zacznie liczyć, co kto komu jest winien, także i na tym kierunku. Ale ja wracam do Amerykanów, no bo skoro tak liczymy, skoro tak podliczamy tych Niemców, skoro, skoro podliczamy Moskali, podliczmyż także i udział socjalistów rooseveltowskich, waszyngtońskich. Ich udział w rozpętaniu drugiej wojny światowej i ich udział w charakterze żyranta tych bezprawnych umów międzynarodowych, które Polskę uczyniły łupem najpierw Hitlera do spółki ze Stalinem, a potem na wyłączność tego drugiego. O czym mowa? To nie jest bynajmniej To nie jest bynajmniej, szanowni państwo, jakaś, jakaś insynuacja oderwana od rzeczywistości historycznej. Idzie rocznica rozpętania drugiej wojny światowej. Pamiętajmy, kto ją rozpętywał. Rozpętywał ją Berlin do spółki z Moskwą, ale przecież pod zdalnym, dalekosiężnie przewidującym patronatem Waszyngtonu. Odsyłam tych, którzy zdążyli się w tej chwili zdziwić, może najeżyć, odczuć zbulwersowanie lub bądź politowanie dla, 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 dla mojej retoryki polityczno-historycznej. Tym wszystkim polecam, odsyłam do lektury raportów ambasadora Potockiego, Jerzego Potockiego, który reprezentował Rzeczpospolitą jakże godnie w porównaniu z jego następcami z czasów post-P R L-u. Reprezentował Rzeczpospolitą w Waszyngtonie. I otóż Jerzy Potocki, ambasador, w, bodajże w listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku pisał w raporcie, a jakże tajnym, poufnym, na biurko Józefa Becka i, i, i innych pierwszych osób w państwie, ówczesnym sanacyjnym państwie. Pisał raport, którego, którego istotą jest relacja z rozmowy z Williamem Bullitem, którą Jerzy Potocki odbył bodajże we Francji właśnie jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego, a więc na rok przed rozpętaniem drugiej wojny światowej. William Bullitt należał do ścisłego kręgu kierownictwa amerykańskiego, tego bezpośredniego zaplecza politycznego prezydenta Franklina Delano Roosevelta, którego bez wahania nazywam zbrodniarzem wojennym i stawiam w jednym szeregu z ideowo tak mu bliskimi socjalistami wymienionymi już dzisiaj Stalinem i Hitlerem. A zatem Bullitt, człowiek Roosevelta, mówi Potockiemu, ambasadorowi Rzeczypospolitej, jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, że wojna jest perspektywą oczywistą, że w Waszyngtonie nie ma dyskusji co do tego, czy wojna światowa wybuchnie. Dyskusja jest tylko na ten temat, jakby to zrobić, żeby moment inicjujący przekierować na przykład na Europę Środkową. Jeszcze raz to powtórzę, bo, bo konstrukcja, dlatego że dla niektórych nowa ciągle, bo nie uczą o tym w szkołach ani, ani niższych, ani wyższych, więc ta konstrukcja może być dla niektórych skomplikowana. Więc powtarzam jeszcze raz, na przełomie trzydziestego ósmego i trzydziestego dziewiątego roku w Waszyngtonie martwią się o to, jak to zrobić, żeby jeśli już, skoro już druga wojna światowa ma wybuchnąć, to żeby wybuchła właśnie w Polsce. Tak? I to raportuje, i to raportuje Jerzy Potocki do Warszawy. Warszawa, jak wiadomo, nie wyciąga z tego żadnych praktycznych wniosków. Warszawa już w osobach Becka, Rydza Śmigłego już wchodzi na trampolinę po to, żeby, żeby wykonać skok na główkę do pustego basenu.
dysponując jedynie gołosłownymi, jak się bardzo szybko okaże, obietnicami zachodnich aliantów, że, że, że po wykonaniu tego skoku oni obiecują dolać nieco wody na dno tego basenu. A zatem, A zatem jeszcze raz do Waszyngtonu i do kwestii reparacji wracając. Skoro towarzysze amerykańscy wzięli udział w rozpętaniu drugiej wojny światowej, skoro e, amerykańskie instytucje finansowe finansowały Hitlera i Stalina, finansowały niemiecki i sowiecki wysiłek wojenny, amerykańscy inżynierowie udostępniali plany, ba sami doglądali budowy sowieckich fabryk zbrojeniowych, jak Związek Sowiecki długi i szeroki. Amerykańskie instytucje finansowe partycypowały w niemieckim hitlerowskim sukcesie gospodarczym, którego koniunktura, w którym koniunktura nakręcana była właśnie inwestycjami w przemysł zbrojeniowy. Ba, kiedy już druga wojna światowa wybuchła, już zdążyła się nieźle rozkręcić, ciągle jeszcze przepływy surowcowe i, i przepływy finansowe w tym trójkącie Niemcy, Sowiety, Stany Zjednoczone były na porządku dziennym. Jeśli dodamy do tego zatem udział, udział Imperium Amerykańskiego w osobach, powtórzę, zbrodniarza wojennego Roosevelta i jego następcy Trumana, ich udział w dzieleniu łupów, spośród których największym, najsmaczniejszym kąskiem dla Stalina była właśnie Polska. Widzimy zatem, że jest za co wystawiać Amerykanom rachunki. Mam nadzieję, że kiedy prezydent Trump w końcu do Warszawy przyjedzie, jeśli przyjedzie, jeśli przyjedzie, może przyjedzie on albo jego następca po jakiejś następnej, dobrej, a może nawet jeszcze lepszej zmianie. Otóż jeśli mieliby tutaj do nas zaglądać, niechaj przynajmniej, jak to się mówi, na drugą nóżkę wystąpi ktoś na wyższym poziomie dyplomatycznym z kwestią wojennych reparacji, które należą się Polsce od Amerykanów. Z Panem Bogiem.